Mogę wam powiedzieć, bo no ja widzę, tak? Na kamerze nie będzie...
Używać.
Uczycie się tego wszystkiego używać. No fajnie. No to ja wam mogę wytłumaczyć nawet, jak tego używać. Patrzcie, ja zadaję pytanie, wy odpowiadacie. Tak lub nie. Inne czujniki już znacie, widzę, bo świetnie dotykacie. Jak nie, jak? No tak. Właśnie, nie, tak. Czy w ogóle mnie rozumiecie teraz? <laughs> Ja cię kręcę, widzowie. Szok. Ja jestem, widzowie, w szoku. To jest taka aktywność, ja nie wiem, co mam robić. Gdybym miał kamerę, to i tak nawet kamerą tego nie wszystkiego nie złapał. R E M pod. Hello, welcome. Tracer. Hello, welcome kolejny. <laughs>